Hej, witajcie. <laughs> Nie chcę nic mówić, ale las czeka. Niedzielny ultra zaatakuje ponownie. Zabieram was ze sobą dzisiaj. Pogadamy trochę o, o tym i owym, ale głównym tematem dnia dzisiejszego będzie jelito biegacza i dieta. Póki co tyle. Lecimy. No dobra. <laughs> Błotko i ona w oddali, Góra Ostrona. Mój pierwszy, mój pierwszy cel na dziś. Ale że powiedziałem, że będziemy rozmawiać o jelicie biegacza, to pogadajmy o jelicie biegacza. A zacznę może od takiego prostego stwierdzenia, że sport to zdrowie. I każdy, kto chociaż troszkę więcej sportu w życiu liznął, myślę, że wie doskonale, co mam na myśli. Moja historia oczywiście sport to zdrowie sięga aż mojego grania w koszykówkę, ale nie o tym dziś, nie to miejsce i czas. Natomiast a, od jakiegoś czasu, ale mówię to w kontekście już roku mniej więcej, rok temu, może nawet trochę wcześniej, kiedy być może mój organizm był już trochę zmęczony tymi dystansami, chociaż wtedy jeszcze wcale tych takich długich nie leciałem, to pojawiły się u mnie problemy żołądkowe związane z częstymi wzdęciami, które są mocno niekomfortowymi tematami i tak naprawdę nie mogłem sobie z nimi poradzić, bo wyobraźcie sobie, że nawet szklanka wody z cytryną potrafiła spowodować u mnie wzdęcie tak naprawdę. A najpierw poszedłem do dietetyka, myśląc, że no jem wszystko w zasadzie, co, na co mam ochotę. Być może powinienem na coś zwracać uwagę. Poza jak gdyby podstawowymi tematami związanymi z zdrowym odżywianiem, pani dietetyk w związku z moim bieganiem zaproponowała, a właściwie uświadomiła mi, jak istotne jest suplementowanie się w probiotyk. A więc zacząłem regularnie przyjmować probiotyk. Ale nie do końca poprawiło to sytuację, więc po paru miesiącach udałem się do gastrologa już tym razem. No i traf sprawił, że trafiłem do przemiłej pani doktor, która wysłuchawszy moich problemów i tego, że biegam, stwierdziła, że jestem książkowym przykładem jelita biegacza. A okazuje się, że jest to schorzenie, które nauka zidentyfikowała w związku właśnie z tymi po-, pomylonymi ludźmi, takimi jak ja, którzy biegają dziesiątki kilometrów No i ma to wpływ na nasz układ trawienny. Skąd to się w ogóle bierze? E, podczas długiego biegu, kiedy już zmęczenie mocne wchodzi, organizm zabiera krew z układu trawiennego i przestaje dostarczać tam odpowiednią, czy, czy też taką, jaka musi być, ilość tlenu. I tego tlenu zaczyna brakować bakteriom, które są w jelicie cienkim, które pomagają trawić. Natomiast tam, że organizm nie znosi pustki, to korzystają na tym bakterie metanowe, które zasiedlają jelito grube i one zaczynają się mnożyć w nadmierny sposób i zaburza się równowaga w jelicie, jeżeli chodzi o te bakterie tlenowe do beztlenowych. No wiadomo, że te beztlenowe produkują metan, który po prostu powoduje wzdęcia. Więc u mnie nastąpiło zachwianie tej równowagi w układzie trawiennym. No i trzeba było podjąć leczenie, które w dalszym ciągu trwa. E, od razu powiem, że jest już dużo, dużo, dużo lepiej. A więc kierunek, który wskazała mi pani doktor, jest fantastyczny. E, jakie leki przyjmuję? Co robię z moją dietą w związku z tym? Dajcie mi teraz trochę pocieszyć się tą górą. <laughs> I wrócę za moment. No dobra, o czym to ja mówiłem? O diecie i o lekach, jakie przyjmuję. Fantastycznie. <laughs> Tu na góreczce trzysta sześćdziesiąt stopni panorama. Tam gdzieś Olsztyn w oddali. Ach, chce się żyć. No dobra, żeby nie zmarznąć, <laughs> ruszamy się. Zawsze przeraża mnie tutaj ta dziura. Masakra. Chyba przez przypadek rozłączyłem wideo. W każdym razie, pomijając przerażającą dziurę, a pogadajmy o lekach i o diecie. Um, pewnie gdybym spożywał więcej, może inaczej. No. Na pewno wykluczone są wszystkie tematy strączkowe, <laughs> tudzież fermentujące, czyli na przykład buraki. Na te rzeczy muszę mocno uważać. Kapusty, nie kapusty, fasole i tak dalej. O dziwo, sporo owoców też nie służy mi tak naprawdę. Tutaj jest taki fajne małe zejście. Pobiegnę troszkę w prawo, żeby potem mieć obieg fajniejszy. Chociaż zobaczmy jeszcze, co jest tutaj. Na tej górce jest trochę takich zakamarków. O Boże. Całkiem przyjemnie. Więc moja dieta troszkę polega na tym, że eliminuję pewne elementy, które mogą teoretycznie spowodować wzdęcia, prawda? Czyli nie obciążam zbytnio żołądka. Staram się zdrowo nie jeść gdzieś tam w okolicach już dziewiętnastej, dwudziestej, chociaż W związku z późnymi treningami gdzieś tam bardzo często zdarza się, że o dwudziestej pierwszej na przykład coś zjadam, ale wtedy jem coś lekkiego pokroju galaretka z indykiem, takie coś w Carrefourze można kupić, co ma całkiem do przyzwoity skład. I na przykład wciskam też szproty w oleju, ale w oleju, a nie w jakichś tam pomidorach czy innych, czy innych tego typu rzeczach. A, no i teraz co do samych leków, które, a w zasadzie to ciężko powiedzieć leki, no przyjmuję, co tu się dzieje? Jakaś taka przeszkoda. Okej. Przejdziemy. No dobra. Jest i moja droga, którą będziemy dalej podążać. W każdym razie, to też ciekawe, bo tu ktoś zrobił ścieżkę, bo w każdym razie przyjmuję w dalszym ciągu probiotyk, przy czym biorę go tylko na wieczór, na spanie, prawda, po, po ostatnim posiłku i zmieniam szczepy bakterii. <laughs> Czyli co wykorzystam opakowanie, to kupuję jakiś inny szczep baterii, żeby bakterii, nie baterii, żeby to urozmaicać. Um, dodatkowo przyjmuję taki lek, który można powiedzieć podaje się również niemowlętom, pomagający kształtować zdrową florę jelitową. Nie znam, nie pamiętam już jego nazwy, zresztą to nie ma znaczenia, nie jestem lekarzem, żeby komuś doradzać taki lek. A przyjmuję również błonnik w proszku, czyli dodatkowo dostarczam dodatkowy, dodatkowy błonnik, żeby poprawić trawienie. I przyjmuję też lek, który ma za zadanie wzmocnienie ścianek jelit, kwas maślany czy masłowy bodajże. Widzę ogromną poprawę ogólnie z tym żołądkiem już od jakichś dwóch miesięcy co najmniej, więc kierunek jest jak najbardziej prawidłowy. Po drodze robię też wszystkie badania, mające wykluczyć jakieś e, przyczyny e, związane, nie wiem, z jakimiś alergiami, pasożytami, innego typu, typu sprawami. E, no i za jakiś czas znowu wybiorę się do pani gastrolog, żeby e, zobaczyć po prostu, co dalej ewentualnie z tym tematem robić. Ale ważne, że mam już jakiś kierunek, prawda? No i to tyle na temat ciekawego bądź nieciekawego zagadnienia, jakim jest jelito biegacza. Natomiast to, co mógłbym doradzić z perspektywy wszystkim tym, którzy być może nie biegają wcale dużo, ale uprawiając jakiś wytężony czy dłuższoczasowy wysiłek, warto, myślę, pamiętać o, o naszym układzie trawiennym i wzmacniać go właśnie probiotykiem i również pamiętać o błonniku w naszej diecie, bo jest on no dosyć, dosyć istotny. Wychodzi na to, jeżeli nie, ależ mlaska.
Fajne błotko. Eee, bo jeżeli po prostu tego nie dostarczamy, no to jak widać na załączonym obrazku, może to spowodować pewnego rodzaju zachwianie równowagi i problemy. Dobra, lecimy dalej. <laughs> Oh. Wspaniale. Po prostu wspaniale. Oh. Mam nadzieję, że wasza niedziela jest równie udana co moja i że macie tyle samo frajdy co ja. <laughs> Słuchajcie, udanego tygodnia. Widzimy się czy to na treningach, czy to w rozmowach o karierze, czy po prostu <laughs> kiedy znowu włączy mi się tryb przemyśleń. A póki co w górę, w górę. <laughs>